Jedziemy oglądać nasze domy. No dla tych, którzy się nie kapnęli, to przypomnę, że budujemy nowy dom. Jeszcze jeden nowy dom to był taki stary przebój przedwojenny. Więc to nie my budujemy, to znaczy nie ja. Ja nie potrzebuję domu, tu następny. Tu następny dom powstaje. Tylko fundamenty, no ale nasz domek, który oglądaliśmy, był tutaj. Tu się chyba niewiele zmieniło. Także zdaje się, robotnicy tu nic nie robią, więc jedziemy dalej. Proszę, a tutaj jaki postęp zrobili przy tym domu. Ten już prawie gotowy, a przed chwilą go jeszcze nie było. Tu będzie przejście z garażu do garażu, to trochę bardziej z sensem to jest zrobione. Wejście do kuchni. A, wszystko zawilgocone, mokre, tak to trochę dziadowsko robią, prawdę mówiąc, bo ciekawe, jak im się to uda osuszyć wszystko, zanim tu położą podłogi. Ale pachnie drzewem ładnie. U góry praca wre. Także nie przeszkadzamy. Uciekam dalej, no ale tutaj postęp spory w tym domu. Ten domek prawie gotowy. Zobaczmy, co tu się stało. O, śmiesznie, bo te garaże nie mają przejścia. To znaczy z tego garażu jest wejście do domu, ale nie ma przejścia do drugiego garażu, czyli jak się auto zostawi w tym garażu, to trzeba przejść do domu. To pewnie będzie służyło jako komórka jakaś, a nie garaż. Zwłaszcza, że boiler tutaj jest nie za mądrze. To jakie garaże ładnie wykończone, to jest rzadkość w domach amerykańskich. O, podłogi są zrobione.
Kuchnia, granity. Nie wiem, czy granity były tutaj, jak poprzednim razem byliśmy. Chyba nie było, a może były. Piecyki doszły, no powoli. Microwave. Hi, how are you? Piecyki są tutaj już gotowe. Były poręcze ładnie zrobione, ale jeszcze nie pomalowane. A na górze bez zmian. Na górze jeszcze nie ma podłóg. Także tu niewiele przybyło. Łazienka, w łazience coś zrobili. Podłogę w łazience małej. Kafelki są zrobione, też są przykryte, żeby nie zniszczyć. Idziemy na górę, sprawdzić postęp na górze. Tutaj bez zmian. Także tak wygląda ten dom w dniu 3 stycznia. W naszym domku numer 3, tym prawie gotowym, nie wiem, który numer jaki jest, widać trawkę. Przygotowują trawniczek przed domem, a sam dom już prawie, prawie gotowy, już jest zamknięty. W związku z tym, że jest zamknięty, nie wiadomo, czy da wejść do środka, ale to pewnie dlatego, że już są tam w środku różne urządzenia. Nie, otwarty od frontu. Podłogi są już zrobione, parkiety, kuchnia. To już tak jak tu byliśmy parę dni temu. W kuchni jest tak samo. A już schody są zrobione. Na schodach dywany wyłożone folią, żeby nie zabrudzić. Cała góra już ma zrobione podłogi, dywany od ściany do ściany.
To prawdę mówiąc, jestem lekko rozczarowany, że nie ma parkietów na górze, bo takie dywany to dziadostwo. Kafelki w łazience. Lustra jeszcze nie ma, ale będzie za chwilę. I powoli dom zaczyna wyglądać tak, jak powinien. Na górę dywany też, te schody też już zrobione i dywany położone w całym domu. Także tak to wygląda. No, chciałem powiedzieć parę słów na temat dziadostwa, jakie tu jest w Ameryce, bo przecież w komentarzach pod poprzednim filmem jest parę osób się <clears throat> wypowiada. Sąsiedni dom powstaje, jak widać fundamenty nowe stawiają. Wypowiada się parę osób na temat tego, że w takiej stodole by nie mieszkali, że to tylko wiatr dmuchnie i to spadnie od razu. Oczywiście to nie jest prawda, to jest... Nikt nie neguje faktu, że dom murowany, ceglany cały jest porządniejszy. Ja 30 lat temu, jak wyjechałem z Polski na emigrację, pracowałem dorywczo w Austrii przy budowie austriackich domów. Niesamowite technologie. Całe domy oczywiście murowane. W podłodze rurki z ciepłą wodą, solary na dachu, panele jakieś, które podgrzewały tą wodę. Domy zbudowane bardzo porządnie, bardzo solidnie. Właśnie te technologie wykorzystujące słońce do odgrzewania domu niesamowite. To wszystko prawda i taki dom austriacki, nikt tego nie neguje, jest lepszy do domu amerykańskiego. Tak samo jak nikt nie neguje faktu, że Mercedes C-klasy czy BMW 320 jest lepszy od, powiedzmy, Volkswagena Jetty. Tylko więcej ludzi kupuje Volkswageny Jetty niż Mercedesy C-klasy, co wynika z bardzo prostego faktu, po prostu przeciętnego Kowalskiego nie stać na Mercedesa C-klasy, więc to jest właśnie coś za coś. To jest kwestia tego, czy zrobimy samochód bardzo porządny, z najwyższej półki, z najlepszymi materiałami, lepszy silnik, lepsze materiały wykończeniowe i będziemy go sprzedawali za 200 tysięcy złotych, czy zrobimy taki sam samochód tej samej wielkości, spełniający to samo zadanie, tak samo nas zawiezie z punktu A do punktu B, jest tej samej długości, jest tej samej szerokości, tyle samo miejsca w środku ma. Tylko że nie jest tak luksusowo wykończony, może nie jest tak bardzo trwały, aczkolwiek nie jest wiele mniej trwały i kosztuje powiedzmy 60 czy 80 tysięcy złotych, więc to jest ta różnica. To jest tak samo z tymi domami. No, te domy oczywiście, że nie są tak solidne i tak dobre jak te domy austriackie, które budowałem 30 lat temu. Tylko że na te domy ludzi stać w Ameryce. Jest właśnie kwestia tego, co się opłaca, jak się to kalkuluje, jak się zrobi ten rachunek ekonomiczny. No, w Ameryce przyjęli taką drogę, że każdy człowiek mieszka w swoim domu. No, przesadzam oczywiście, nie jest to prawda, nie każdy, ale większość, jest to standard. Nikogo nie dziwi, że ludzie mieszkają we własnych domach. Średnia wielkość domu w całej Ameryce statystycznie to jest tam 215 metrów kwadratowych. Więc statystycznego Amerykanina stać na statystyczny domek o powierzchni 215 metrów kwadratowych. I to wynika właśnie z takiego faktu, że jest to budownictwo tanie. Gdyby te domy budowano tak, jak się buduje te domy w Austrii, to taki statystyczny dom nie kosztowałby 220 tysięcy dolarów, tylko kosztowałby 300 czy 350 czy 400 tysięcy dolarów. Z czego wynika, że przeciętna wielkość domu albo byłaby mniejsza, albo mniej ludzi by mieszkało we własnych domach. No coś za coś. No, dokładnie tak jak w tym przykładzie z samochodami. Po prostu wszyscy jeżdżą samochodami, a nie wszystkich stać na Mercedesy, więc dlatego są produkowane samochody takie jak Volkswagen, jak Fiat, jak jakieś Koreańczyki, bo to jest alternatywa dla tych, których nie stać na Mercedes. I nie ma w tym nic złego. No, na takiej zasadzie właśnie jest to budownictwo domów w Ameryce. Mnie się wydaje, że to jest bardzo dobry pomysł, żeby budować domy tańsze, Ale za to dostępne dla ludzi, więc po prostu można sobie pozwolić na większy dom. Można mieszkać w większym domu, wygodniejszym, przestronniejszym, aczkolwiek nie tak solidnie zbudowanym jak to budownictwo europejskie. A w praktyce to się sprawdza, bo w praktyce te domy właśnie, no nie jest prawdą, że wiaterek dmuchnie i te domy się walą. No jak tu mieszkam 30 lat, jeszcze nie widziałem żadnego domu, żeby się zwalił poza domami w telewizji. No telewizja straszy. Zawsze pokazuje te tornada, ale szanse, żeby tornado nasz dom zwaliły, są zerowe. Poza tym tornada są kilku klas. Tornada dzielimy tam na 5 różnych klas i tornado klasy F0 to jest siła wiatru tam do 100 km na godzinę, to nawet dachówki nie zwali z drewnianej szopy. Tornado klasy najwyższej piątej ma wiatr ponad 300 km na godzinę, zwali dom z cegły też. Także jest kwestia, oczywiście no większość tornad jest pomiędzy tymi dwoma ekstremami, więc jak tam wiatr wieje powiedzmy 150-200 km na godzinę, to oczywiście, że łatwiej zniszczy dom, który jest zbudowany z drewna, niż porządny, wymurowany dom, który ma półmetrowej grubości ściany. Tylko co z tego? Na zasadzie, jaka jest szansa, że przez całe moje życie spotkam takie tornado? No, praktycznie zerowa. No to jest tak, jakby się człowiek bał całe życie, wszedł przez życie i bał się, że piorun go uderzy w głowę. No, burze są cały czas. W Polsce burze mamy cały czas. Nikt nie wstaje rano i nie budzi się z myślą, o rany, co się stanie, bo chyba mnie piorun uderzy. No, nie podchodzi się w ten sposób. Tak samo jak w Ameryce nikt nie podchodzi w ten sposób, że ona w dziś będzie huragan albo tornado i zwali moją chałupę. No.